Dzisiaj urwanie głowy w garażu. Większość prac już dzisiaj opanowana, zostaje nam do ogarnięcia Audi i dzisiaj zaczynamy pracę. Młody gościu chce sobie tutaj troszkę pozmieniać. Głównie chodzi o to, że zmieniamy, no właśnie, zmieniamy wydech. Końcówki zostają seryjne, troszeczkę jakby odchudzimy wydeszek cały, a fajnie będzie gadało, bo moi drodzy, bardzo ciekawy motor do tego, żeby fajnie zagadał. Bo gdyż iż ponieważ A6 z 5 roku i 3.2 Fsi, V-eczka, proszę bardzo, sportowe cefy są z jednej i z drugiej strony, także za chwilę, za momencik wjeżdżamy tu o właśnie do garażu, dźwigamy do góry i już pierwsze przymiarki do tego, żeby wypruć troszeczkę tłumików z tego auta. No i posłuchać, jak to chodzi, zobaczymy, czy będzie chciał moją wersję, czy będzie chciał swoją wersję, zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie trochę roboty z autem jest, bo tak jak mówiłem, rura idzie do wymiany, znaczy do przeróbki, olej do wymiany, wszystkie filtry, uszczelnienia, miski olejowe i tak dalej, także bierzemy się za robota. A szósteczka już jest na górze i tak jak tu widzicie, to zostawiamy. Tutaj te dwie rury zostawiamy, ucinamy pierwsze, robimy przelot i potem usuwamy te tłumiki. Tutaj również robimy przelot. Tutaj i tutaj. I co? No i na tym skończymy, przynajmniej do momentu sprawdzenia, jak to gada. Jeżeli klientowi będzie to pasować, to tak to zostanie. Jeżeli będzie za mało, to tutaj mamy jeszcze po prawej i po lewej stronie puchy końcowe. Albo je wyrzucamy i robimy tutaj przelot do końca z jakąś fajną końcówą. To jest opcja całkiem spoko. Albo zrzucamy te ostatnie tłumiki od góry, rozpruwamy, wyciągamy, wybebeszamy wszystko i zostawiamy same puchy, żeby był bardziej basowy. Zobaczymy, jak to będzie gadało bez tych czterech tłumików tam. Zrzuciłem aku, a chciałem wam pokazać, jak to gada przed i jak to gada po. Dobra, zjeżdżamy z podnośnikiem na dół I robimy test jeszcze z wszystkimi tłumikami, jak to gada. Próba na oryginalnych wydechach, niedłubanych, niegrzebanych. Siema, siema, jak już widzieliście, drugi dzień walki z Audikiem. Cały dzień tak naprawdę. Poniedziałek, po wolnej niedzieli lecimy z tym autem. Słuchajcie, auto zjechało już teraz na dół. Po wyeliminowaniu środkowego pierwszego rzędu tłumików. Odpalamy, posłuchamy, jak to gada bez tych dwóch tłumików środkowych. No i wtedy będę się zastanawiał, czy przednie tłumiki wyrzucać, czy robić przelot z tyłu, bo wydaje mi się, że te przednie tłumiki, one też są na przelotach, więc jakby były końcówki przelotowe, to by to lepiej chyba gadało, więc posłuchajmy. Usłyszeliście, praktycznie nie gada tak, jak powinno gadać, więc chyba mi się wydaje, że robimy przelotki, co? Robimy przelotki i chyba to będzie najbardziej efektywne, bo efektywne i efektowne. To nie gada teraz wcale. Okej, dobra, no to bierzemy się za robotę.
Okej, moi drodzy, następna próba wydechu. Już wydeszek jest troszeczkę odchudzony, więc posłuchajmy, jak to teraz gra. Wyłączam tylko radio for moment.
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Już właściciel jakby sam oceni, czy robimy pełny przelot, czy zostaje tak jak jest, bo gada to dużo lepiej niż gadało wcześniej. Także to na tyle. No i bierzemy się za oleje i te inne rzeczy.
Będziemy to, co działo się na Dniach Hutnika w miejscowości Zawadzkie. To po godzinie 18 dzisiaj w programie Zaparkuj na luzie. Sobotni wieczór należał do wszystkich hutników, którzy nieźle dołożyli do pieca, tak należy powiedzieć. Widziałem zdjęcia, podsłuchiwałem sobie relacji z fantastycznie zorganizowanej imprezy, a to już za niedługo kolejna nam się szykuje, bo będziemy spotykali się w Uje.
Czyszczenie tutaj mamy też całego boku i obserwacja, czego tam leci. Trzeba tam za jakiś czas zajrzeć. Tu jeszcze jest do poskręcania rozrusznik. Ogień. Na dole już powoli kończymy filtr. Filterek jest oczywiście nowiutki. Tamten był dziurawy. <laughs> Się okazało, że pod tą opaską jest mokro i śmierdzi benzyną. Także nówka. Filterek założony.
Tak jest, piękne rureczki ogarnięte. Młody przyleciał z filtrem, bo do Skodziny był nieprawidłowy filtr i ogarnięte. Młody, skręcasz? No. Dobra, ja też tam skręcam ten rozrusznik i auto na dół, z dołu gotowe. Teraz jeszcze filtr powietrza i filtr kabinowy. I koniec. Wieczór zbliżał się wielkimi krokami, już doszedł. <laughs> Tak jest, mamy koniec Audi A6 3.2 Fsi V6 gotowe. Już taki mocniejszy serwis. Wszystkie filtry, oleje, co tam jeszcze, uszczelnienie, wydech. Taki mamy finish. Myślę, że klient będzie zadowolony. Silniczek umyty, wyczyszczony, wypachniony. No i za chwilę z Denisem stwierdziliśmy, że robimy porównanie dźwięku silnika TFSI i FSI, czyli GTI Audi A6 3.2. Także. No to dobra, zrób do 3, potem do 4 i tak samo w Audiku. Dobra.
Poszła! Szybciej, szybciej! Krzychu, kadetem teraz!
No, tu już jest dużo lepiej niż stokowe, ale jednak nie jest to samo co Golf. No ale Golf, umówmy się, jest bardziej wypróżniony, że tak powiem. A tutaj, jak już rozmawiałem z właścicielem, dobrze by było te końcowe tłumiki wymienić na jakieś sportowe, basowe z innymi końcówkami i przede wszystkim większy przelot od tłumika drgań aż do końca przynajmniej 6,5-7 cali ruła do samego końca i zakończyć to sportowym tłumikiem. Także to tyle. No to co? Zmykamy, nie bo nic do roboty. To trzymajcie się, na razie. Hej.